Coś jechało i mówiło jakieś głupoty, żeby nie wychodzić z domu, jeśli nie jest konieczne, jakieś tam takie pierdy, tu i tak nikt nie wychodzi. Fakt, witaj Max Love. Fakt, że pojawiły się wczoraj, według mnie, powpuszczali jakieś osoby na wyspę, czyli zrobili kompletną głupotę w, w, w swoich różnych dziwnych działaniach, no ale taki, tak to już bywa. Zawsze to polega tylko na tym, żeby zastraszyć. dziewięćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu procent ludzi się zastraszy, nic nie trzeba im później więcej robić. Moje ciasteczka, które kupuję. Gracias. Proszę, zakupy. O, tu proszę, źródło wyspowego internetu. Im bliżej, tym lepiej. Wymiana dolara to dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. Idziemy do bankomatu. W ogóle w takich podróżach to już jestem nauczony, że się nie jedzie z jedną kartą, to się nie jedzie z dwoma kartami. Ja obecnie w Meksyku mam jedną, gdzieś zgubiłem kartę w Urugwaju chyba. To mam jedną, drugą, trzecią, czwartą, mam pięć kart. Pięć kart z trzech różnych banków. Z Santandera kompletnie nie działa. Po prostu najgorsza karta, jaką kiedykolwiek miałem. Alior się sprawdza. No i Revoluty się sprawdzają. Zobaczymy, jak to się uda. No i niestety, temporarily unable transaction for, for your institution. I what the fuck, nie? I to są te odpowiedzi, kurwa, z bankomatu. Pójdę do trzeciego bankomatu, zobaczymy. Nie wiem, czy nie ma pieniędzy, czy o co chodzi po prostu. Ajajaj. Fajnie, fajnie jest sobie czasem pochodzić. A nie ma wiatru teraz. I tutaj zamiast iść ulicą, no tędy rowerem jest trudno, chociaż można by było rowerem tędy jechać. Bo tu są takie jakieś przeszkody co pewien czas. Więc teraz mogę sobie po prostu wracać tędy. Z wodą kupioną i z niewypłaconą, i z, po prostu o chlebie i wodzie będzie. <laughs> Te wypłaty z bankomatów. Ojejku, są właśnie takie miejsca, gdzie bez problemu można wypłacać, a są takie miejsca, gdzie po prostu nigdy nie wiadomo, co będzie, tak jak, tak jak tutaj jest dokładnie, że nie wiem, dlaczego nie chcę wypłacić z tej karty. Amazona, Dary Dżungli. Link znajdziesz w opisie filmu.
No, w którymś odcinku o tym mówiłem, że był taki domek, co z zewnątrz można było wejść na taras. No i to jest ta zmiana perspektywy. Gruby trip plażowania. I teraz wyszło, że przyjeżdżam do Nikoli, do jego lodziarni, kompletnie stripowany. I <laughs> tak jak ostatnio na Nutelli się zaczęło, to znowu jest coś takiego, że z tej bani powstaje jakiś nowy, słuchaj, ktoś tam widział, służby morskie, jakaś tam typu marynarka, jeździ po hotelach, będą deportować wszystkich obcokrajowców. Nie, nie, jesteśmy, jesteśmy dzisiaj jest ósmego kwietnia. Nie, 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 to nie są pomylone <laughs> odcinki. Znowu, to po prostu tydzień minął spokoju. Będą deportować wszystkich. Stworzyli stworzyli obóz uchodźców w Cancun i tam będą wszystkich z tego półwyspu z Cancun. Tam wszyscy będą siedzieć zagraniczni po prostu, nie? <laughs> I tam jest wytwarzany w ogóle ten vibe tego strachu, to wszystko. I teraz tak, albo w to wierzę, albo w to nie wierzę, albo w ogóle co?
Piękne tęczowe pastele na zachód słońca. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie.
Idziemy na drugą plażę, nie ma co. I tak, dzisiaj jeździły samochody, mówiły przez megafon, żeby wychodzić tylko jeśli trzeba, żeby nie chodzić do parków. Yy, też powprowadzali w sklepach linie nagle. Całe dwa tygodnie <laughs> nic nie było, kompletnie nagle. Tu nie dotykać, tu nie opierać się, tutaj coś. I, i ludzie tego zaczynają przestrzegać. Niektórzy, nie? To będzie trwać tu dwa dni na tej wyspie, stawiam. Pirata mi dał po prostu dwa machy trawy. Puh, takiej bardzo delikatniutkiej, takiej samosiejki, ale to kompletnie wystarcza. Uuu, piękny lot. Piękny lot po prostu. Oświecenie w samo południe.
Proszę, tutaj sobie grają. W nocy wracają.